Cześć, witam w weekendowym vlogu. Muszę Wam coś pokazać. Teraz sezon na filtry w pełni i wiem, że Was interesują te pianki z Sun Ozonu. Na szybko pokażę Wam 50. To jest 50 i to jest wersja jakby, wiecie, że dla osób dorosłych, tak to nazwijmy, taka podstawowa i ona ma spoko skład. Natomiast podeszłam teraz do półki z filtrami dla dzieci. Tutaj też są dwie pianki dla dzieci i ta 50+ też ma spoko skład i ją mam i używam, jest ciekawa, a ta niestety ma alkohol w składzie, czyli 50 dla dzieci nie bardzo, 50+ dla dzieci super i 50 powiedzmy dla osób dorosłych też super. Ciekawe, co kupiłam w Rossmannie. Sprawdźmy. Zapewne co bardziej spostrzegawcze z Was zauważyły metkę <laughs> przy siatce. Zorientowałam się, że nie mam do czego schować zakupów, więc kupiłam taką piękną siatkę. Po prostu śmieję się, że taki PRL vibe i nawet nie miałam jak oderwać tej metki. Dobra, więc to są zakupy moje, które zakupiłam. Maseczki w płachcie Facebook. Powiem szczerze, że są fantastyczne i bardzo miło mi się je stosowało. I to już są kolejne opakowania, które zakupiłam, bo jak potrzebuję maseczkę w płachcie, to chciałabym mieć coś sprawdzonego. Na chwilę obecną nie przewiduję testowania jakichś nowości, tylko chcę właśnie pozostać przy takich, które się u mnie spisują, więc zakupiłam te z Facebook. Coś dla koteczków, to są kocie fast foody, no ale przyznaję, że rozpieszczam moje maleństwa. Kremik do rąk, taki w formie z pompką. Oczywiście naturalny skład. Uważam, że to będzie dla mnie fajna opcja do jeżdżenia samochodem, bo po prostu nie będę musiała tutaj jakoś strasznie zakręcać i tak dalej. Wydaje mi się to być ciekawą, wygodną opcją. Peeling do ciała z Isany. Piękny kolor opakowania i w ogóle ma tutaj mieć dodatek oleju kokosowego, więc jestem ciekawa jego zapachu. Jeszcze nie testowałam. Perełki do kąpieli z szopem. Mój Adrian nazywa mnie szopem. Sprawdźcie sobie jakieś śmieszne filmiki z szopami. Po prostu te zwierzątka mają tak pokrętną logikę. Stąd właśnie Adrian, parafrazując, nazywa mnie szopem i to jest kwestia, dla której go kupiłam. Te perełki, ale przydadzą mi się, zrobimy sobie znowu pewnie jakieś foteczki w wannie, więc niech będzie coś wiosennego, zielonego. No i podkład znam. Po niego przede wszystkim poszłam <laughs> do tego Rossmanna, bo był na promocji 50%, więc spodziewajcie się, że będzie test tego podkładu. Oczywiście również ma naturalny skład. Zgadnijcie, gdzie jestem.
W Katowicach.
Gdzie dokładnie? Pod największym palnikiem w Polsce. Czyli pod Spodkiem w Katowicach.
Przyjechaliśmy zrobić kilka ujęć, także wpadajcie na Instagram, żeby zobaczyć, jak nam wyszło. Kupiliśmy lampy do trzech najtrudniejszych w wyborze pokojów, czyli do salonu, czyli do kuchni i do sypialni. I pokażę Wam tutaj jedną potrójną lampę. Natomiast kupiliśmy jeszcze jedną taką potrójną, jeszcze kilka podwójnych i pojedynczych. I to mamy po prostu plan, żeby ułożyć to właśnie sobie jakoś tam na suficie. Zamysł jest, ale słuchajcie, te lampy były na promocji w Black Red White i specjalnie, żeby dostać takie lampy w takiej kolorystyce, bo część będzie czarnych, jak chcemy i żeby nam to grało tak, jak chcemy w mieszkaniu, to objechaliśmy 3 Black Red White w Będzinie, w Chorzowie i w Krakowie, ale dzięki temu udało się nam kupić takie lampy, jak chcemy, w mega przystępnej cenie, bo była promocja właśnie na te lampy. Zamiast 6000 zapłaciliśmy 1300. Co tu dużo mówić, sok z cebuli krąży w moich żyłach. Zabieram się właśnie do nagrywania drugiego projektu Denko na miesiąc maj. W maju spodziewajcie się dwóch denek, z tego względu, że jak od początku roku moje zużycia były naprawdę delikatne i takie rozważne, tak zauważyłam, że w maju doszło do jakiejś kumulacji zużyć i miałam tak wiele produktów w mojej tasi, w której trzymam zużycia, że po prostu stwierdziłam, ok, podzielę to denko na pół i w połowie miesiąca nagrałam jedno denko. No i teraz wypadałoby nagrać już drugie denko, więc w tym miesiącu spodziewajcie się dwóch denek, więc mam nadzieję, że będzie to gratka dla tych z Was, które denka lubią. Bez makijażu i w spiętych włosach przychodzę do Was, a to dlatego, że kupiłam nowość w Rossmannie, paski do depilacji o ładnym składzie. W Rossmannie jest ta nowość, więc co tutaj jest? To jest taka właśnie pudełko, w tym jest saszetka, Tanita Vegan, tu jest oliwka, chusteczka z oliwką po depilacji i jest też kilka plasterków. Ja się zapoznam tutaj, jak tutaj procedura przebiega. Rozgrzać w dłoniach, rozłożyć ten paseczek, przykleić do twarzy, no i oderwać. O, nawet jest opis, sekundkę, ja się zapoznam, ja sobie przeczytam. W opakowaniu są dwie chusteczki i kilka tych plasterków. Te plasterki można podczas jednej sesji użyć kilkukrotnie, czyli podobnie jak w przypadku woskowania twarzy na przykład gdzieś w gabinecie kosmetycznym. Najpierw rozgrzewam energicznie.
Okej. Puściły mi te paski. O, jak ja nie lubię depilacji woskiem. Dlaczego ja sobie to robię? Jakieś zapędy sadomaso czy co? Dobra, i teraz jak to było? Z włosem czy pod włos? Chyba z włosem. Zgodnie z kierunkiem wzrostu włosów przyciśnij, wygładź kilka razy w tym samym kierunku. Zdecydowanym ruchem oderwij w kierunku przeciwnym do wzrostu włosów. Okej, więc usuwamy wąsa. Tak, zgodnie z kierunkiem wzrostu włosów. O rany boskie, ale to będzie mnie bolało. Bo odkąd biorę te suplementy Maxi Krzem, wszystko fajnie rośnie na głowie, ale niestety na twarzy też. Ja nigdy nie miałam wąsa i nie potrzebowałam takich rzeczy robić. Dobra, uwaga, 3, 2, 1, ała, boli, ała. <laughs> To odważne jest. Dobra. O, kurde. Ała. Ała. Ale czy coś poszło? Wiecie co? Ała. Ja już nie chcę tego robić. Ja już mogę mieć wąsa. Coś wyrwało. Uuu, i to całkiem duże. Ja tu mam lusterko, aż sobie przybliżę. Ty, ale poszedł ten wąs. O kurde, dobre to jest. Dobra. Się przemęczę. Ej, ale usuwa bardzo dobrze. Bo kiedyś bawiłam się, pokazywałam wam takie urządzenie, znaczy urządzenie, pastę cukrową Najel marki i ona też była naturalna, ale to tak nie szło. To idzie dużo lepiej i też dużo bardziej boli. O, aż mam tu zaczerwienioną skórę. Ała. Jeden włosek został, poza tym nic więcej. Jakiś mały zajad mi się zrobił suche skórki. Łącznie z tymi suchymi skórkami poszło. No powiem wam, daje to radę.
Dzisiaj wybieram się na paznokcie, to są stare i za chwilkę zobaczycie nowe.
No i jestem z powrotem. French, więc klasyka. Kamerka czy mnie łapie? Łapie, ale moje drogie, co ja tutaj dostałam za paczuszkę PR-ową, zobaczcie. Ini Mini jest w Rossmannie. Krzyczy do mnie ta paczuszka. Nasz ochronny krem do twarzy SPF 50 w wersji z pigmentem lub bez pigmentu, dostępny wraz z testerem w drogeriach Rossmann. Także chętnie dzielę się z Wami tą informacją. No i mam go tutaj, moje drogie. Jest to jeden z filtrów, które lubię najbardziej, z tego względu, że Te filtry Ini Mini są lekkie, dobrze wchłanialne, one nie bielą. Już pomijam kwestię tego z dodatkiem pigmentu, że on tak delikatnie, ale bardzo ładnie wyrównuje koloryt cery. Tak wersja bez pigmentu totalnie nie bieli, więc super. No i właśnie w Rossmannie dostępne są te filtry. Tak się prezentują. Więc szukajcie, sprawdzajcie sobie testery. Natomiast ja jak najbardziej polecam. Dziewczyny, stała się mała tragedia. Wprowadziłam Was w błąd. Otóż te filtry, które Wam pokazywałam na początku weekendowego vloga i nie tylko na początku weekendowego vloga, bo opowiadałam Wam też o nim w innym weekendowym vlogu, w aktualizacjach tam rossmanowskich nowości na wiosnę. Słuchajcie, nie wiem, jak to się stało. Przeoczyłam totalnie, że jest tutaj propan i butan. Te dwie substancje to są gazy, które pomagają wycisnąć tę piankę i żeby ona była taka puszysta. Natomiast to są gazy, które są pozyskiwane przy okazji rafinerii ropy naftowej. One same z siebie nie mają jakiegoś szkodliwego działania na skórę, niemniej jednak ich pozyskiwanie, tak samo jak ropy naftowej, prowadzi do skażenia środowiska, skąd też ja osobiście nie chciałabym takich substancji używać, nie chciałabym takich substancji promować, dlatego bardzo uprzejmie Was przepraszam za to, że nie dopatrzyłam, że te substancje są tutaj w składzie, że je gdzieś przeoczyłam i no przepraszam za zaistniałą sytuację i też bardzo dziękuję tym z Was, które właśnie przy okazji tego filmu pierwszej części z Rossmanna wyłapały, że nie zauważyłam tych substancji. Także bardzo uprzejmie dziękuję za patrzenie mi na ręce i za sprawdzanie mnie. Ja się bardzo cieszę, że wspólnie możemy tworzyć tą naszą społeczność i dzięki Wam jestem w stanie też właśnie weryfikować jakieś swoje błędy. Na sam koniec kolejna troszkę przykra kwestia. Zobaczcie, co mi się wydarzyło wokół ust. Przybliżę się, żebyście mogły to lepiej zobaczyć. Wydaje mi się, że to coś stało mi się od pasty do zębów, bo miałam taką właśnie trochę suche skórki. Najpierw myślałam, że to nie pasta, tylko jakaś, nie wiem, może coś nieodpowiednio nasmarowałam, nieodpowiednio wypielęgnowałam, cokolwiek. I w momencie, kiedy ja depilowałam sobie wąsa i te paski sprawdzałyśmy, to chyba wtedy sobie jeszcze dodatkowo podrażniłam te miejsca i powiem Wam, boli, szczypie, smaruję to sobie od samego rana. W ogóle mam takie obrzęknięte tutaj. Także tak, w mojej czasoprzestrzeni, w której to nagrywam, właśnie dzisiaj jest piątek 13. To wszystko wyjaśnia. Mam nadzieję, że Wasz weekend będzie lepszy niż ten mój piątek. Żegnam się już z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!